Jak byś zachęcił kogoś spoza Zielonej Góry, żeby przyjechał do nas?
O, nie wiem.
Co jest? Jakieś wydarzenia, miejsca, jakieś ulubione lokale?
Nie. <laughs> Pojechanie do Wrocławia, czy może Poznania.
Bo jesteś z Zielonej Góry, rozumiem?
Tak, od, od urodzenia. A, czego...
To co cię najbardziej dener- denerwuje?
Takie rzeczy związane z, konsum- z konsumpcjonizmem, na przykład jakieś sklepy typu Zara, Ikea.
Że coraz więcej jest takich sklepów i wygryzają te mniejsze?
Eee... W sensie nie, że nie ma ich w Zielonej, o to chodzi, to mnie denerwuje.
A, że nie ma. A masz jakieś swoje ulubione lokale tutaj w Zielonej?
Chyba. Mm.
Czy też wolisz pojechać <laughs> poza Zieloną?
Nie, bez przesady. <laughs> Chyba Szwejka.
Szwejka najbardziej lubisz.
Wszystkie, chociaż też za bardzo jakoś tam nie chodzę do do
Jak wygląda twój weekend właśnie w Zielonej Górze?
No jakiś spacer do ptaku zazwyczaj, albo gdzieś na siłownię tutaj do Funfita, czy... czy...
Czyli siłownia sportowo, tak by mniej imprezowo.
No tak, na... Nie. O, jeszcze z takiej rzeczy, która bym jakby rozwinął, czy coś, to deptak jakoś rozwinął, bo w porównaniu do innych miast, które mają tam stare miasto, czy deptak, no to trochę Zielona Góra jest trochę biedniejsza, nawet mniejsze miasta od nas mają bardziej żywsze.
Chciałbyś kogoś pozdrowić może?
Nie, ale jeszcze tak z plusów, no to e, jeżeli ktoś chce jakieś bardziej spokojne miasto, gdzie jest zieleń i, i nie ma dużo turystów, ktoś lubi jakiś te pierdół szukać, jak na przykład te bachusiki czy coś, no to, to polecam.
Z panią? Tak, takie miasteczko bardziej.
Chyba na plus jesteśmy ciekawsi niż Gorzów na pewno.
Dobra, dzięki wielkie. Można zobaczyć na Hades Pub.